Dzień dobry, dzień dobry. Witam w ten piękny, słoneczny poranek wrześniowy i chciałam Państwu pokazać moje biuro. Czy nie, nie żebym siedziała tutaj cały dzień, ale jak są tak ładne poranki, to przy porannej kawie z notesem, z różnymi tam notatkami wychodzę do ogrodu, lokuję się w tym oto punkcie, w części takiej właściwie frontowej ogrodu, bo dalej, tam gdzie mam piękną, piękną zieleń, trawnik, no jest po prostu jeszcze bardzo, bardzo mokro. No więc tutaj sobie umościłam takie swoje biuro. I przynajmniej tą godzinę czy półtorej, kiedy potrzebuję zebrać myśli, popracować bez komputera, tylko z własnymi notatkami w skupieniu. No chociaż tak w skupieniu, no, słychać, a to samolot przejedzie, a to gdzieś jakieś tam normalne odgłosy miasta, bo przecież mieszkam w mieście. No ale mam takie nietypowe, nietypowe biuro. No. No rewelacja. To jest mój <laughs> najlepszy tegoroczny zakup. Taki fotel plażowy. Cieplutko, miło. I takie moje home office. O, teraz jak już samoloty przeleciały, to zrobiło się cicho i nie, nie ma żadnego ponczusia, żadnego ciasteczka. Nie, nalewcia, nie, nie, nie. Jakby było, to już by nie było. Czasami do mojego biura wpada Patryk od rana, żeby się dowiedzieć, co słychać. Polowanie na motylka. Ajajajaj. O! Poleciał.